Cześć kochani, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Pędziłam, leciłam, żeby zrobić to czytanie w słońcu. Zaraz zajdzie. Więc jeszcze mamy słońce. Iha! Czytanie w słońcu. Dobra, zobaczymy, co ciekawego na weekend. Ale tak naprawdę niezależnie od tego, kiedy widzisz to czytanie, jeżeli rezonuje, to rezonuje. Wyszliśmy z retrogradacji Merkurego, więc rzeczy powinny naturalnie przyspieszyć biegu. O, właśnie, stand still odwrócony, prawda? <laughs> Czyli ruch, czyli movement. Ciekawe, że siedzę tak jak ta karta stand still. Identycznie. W słońcu zresztą. Okej. Wieża. Dla kogoś. Wiecie, co do mnie teraz przychodzi? Chyba już o tym mówiłam. Gram w taką grę. To jest taka gra, która nazywa się Sky. Tak jak niebo po angielsku Sky. I dokładnie to się nazywa Sky, The Children of the Sky i na przykład edycja The Children of the Sky na przykład w jakimś tam trybie, czy w jakiejś tam edycji, powiedzmy. I w tej grze jest taka opcja, na pewno Wam to mówiłam, że trzeba podejść do skamieniałego przodka. Czyli idziesz gdzieś jakąś tam polaną, czy gdziekolwiek jesteś i przed tobą jest duch przodka. I ten duch przodka zazwyczaj jest w jakiejś takiej pozycji skulonej, który widać, że jest pół duchem, pół człowiekiem, jest taki półprzeźroczysty i musisz do niego podejść i go ożywić. Co to znaczy? To znaczy w momencie, w którym dotykasz go, kiedy podchodzisz do niego, ten przodek wstaje, dziękuję ci, że chciałeś mu pomóc i przenosi się w inne miejsce, w określonej pozycji, sam ze sobą albo z kimś, z innymi przodkami, żeby pokazać ci, co robili twoi przodkowie. Czyli powiedzmy przodek muzyki, najprostszy przykład, prawda? Jeżeli twoi przodkowie byli muzykami, to musisz wejść w ich buty poprzez przyjęcie ich ostatniej pozycji ciała. Czyli jeżeli na przykład twój przodek grał na gitarze, To twoim zadaniem karmicznym w tym wcieleniu jest zrobienie tylko gestu, czyli nie musisz już brać lekcji, jeździć po całym świecie, żeby grać na tej gitarze, tylko przeżyć jakąś małą, końcową część, esencję drogi swojego przodka poprzez na przykład zrobienie tego samego ruchu, czyli w grze jest to pokazane, że ty jako gracz wchodzisz w tego ducha i w tym momencie wasze ciała się synchronizują w tą samą postawę, jeśli to ma sens, tak? I w momencie, w którym to zrobisz, czyli wejdziesz jakby w tego ducha i synchronizujesz swój ruch z tym przodkiem, duchem, on kilka kroków dalej zmienia swoje położenie i znów na przykład robi jakiś tam taniec, powiedzmy, prawda? I ty nie musisz dzięki temu przez całe życie powtarzać tych samych decyzji, kroków, wojen, które przechodzili twoi przodkowie, dzięki temu, że robisz tą jedną pozycję, która się synchronizuje z swoim przodkiem. Naprawdę bardzo fajna gra. Do ściągnięcia na telefon za darmo. Także polecam. I nie wiem, dlaczego to do mnie przychodzi, ale chce nastąpić jakaś synchronizacja. I nie wiem, dlaczego odbieram synchronizację, jeśli chodzi o ruch twojego ciała, o ruch twojego położenia, o przemieszczanie się, o przyjęcie tej samej pozycji, ale nie po to, żeby to kontynuować, tylko po to, żeby coś odegrać, po to, żeby to zamknąć, jeśli to ma sens. Żeby więcej jakby nie iść tą linią czasu, czyli synchronizować się z końcem linii czasu. O. Dobra, główna energia. Coś spadło. <laughs> Ciekawe, wiatr odwrócony, czyli zatrzymanie, prawda? Mieliśmy standstill jako ruch, a teraz mamy ruch jako wiatr i teraz jest z kolei opozycyjna siła, czyli zatrzymanie. Okej. Co spadło? Jaka linia czasu spadła? No i mamy drzewo życia odwrócone, czyli koniec wykorzeniania, ponieważ doszliśmy, czy dojdziecie do punktu, w którym Odzyskujecie swoją pewność siebie. Staff. Chcę to przeczytać z numerem 51. Czyli główna energia naszego czytania. Staff i drzewo życia odwrócone. 51. 51. Jaj. O, ciekawe, że 52 to jest standstill. Interesting. The essence. The staff is the symbol of authority. To jest to, co odbierałam, prawda? Czyli autorytet, czyli jakby wcielenie się w autorytet. Najprościej mówiąc, autorytet przodka po to, żeby tak jakby nauka przodka się zakończyła, ponieważ ty zakończasz swoją naukę bycia w pewności siebie i otrzymujesz tak jakby, proszę bardzo, to jest twój dyplom bycia pewnym siebie, bycia pewną siebie. To jest to. <clears throat> It holds the power to temper extremes. The staff helps you find the right course of action, the way of the middle, and aids you to maintain your balance after you begin walking in that direction. To jest to, co mówiłam, czyli coś o ruchu, coś o zmienianiu położenia, coś o Wczoraj mieliśmy czas, czyli tempo, a teraz mam informację, że będziemy integrować, synchronizować ruch. Czyli balans, utrzymywać balans zaraz po tym, kiedy zaczynasz iść w tym kierunku. Moses carried a serpent staff through the desert and with it he could summon the power of nature to heal or call plagues. The staff reminds you of the impermanence of all things and that your authority must come from your deep longing to serve. O, ładne. Bardzo ładne. Czyli to jest porównane do laski Mojżesza, która dawała mu autorytet w wykonywaniu magii, powiedzmy, tak? Czyli kiedy uderzył o skałę, to był moment, w którym woda tam tryskała, prawda? Czyli był jakiś autorytet Mojżesza, który był używany Tylko po to, żeby służyć innym. Coś na ten temat. Mamy 5 i 1, to jest 6, czyli balans, prawda? Justice. Nie Justice. 6 to są kochankowie w tarocie. The invitation. You know how to flow easily between polarities, how to weigh all possibilities and instinctively select the right path. Trust your inner, inner wisdom and take the first step on your journey that your heart has already embarked on. Use the power of the staff to unite what appears to be divided, to find that delicate balance between will and surrender. Klik. Masz się wcielić w Mojżesza, czyli wyobraź sobie, że możesz zrobić ćwiczenie medytacyjne. To jest to, co do mnie przychodzi. Wciel się w Mojżesza, czyli pomyśl, że idziesz albo dosłownie idź na spacer i pomyśl, że spotykasz skamieniałego Mojżesza, który siedzi gdzieś ze swoim staffem, czyli ze swoją laską mocy, powiedzmy, czy magii, i jest skamieniały, tak? I jest na wpół przeźroczysty. I to jest twój przodek. Podejdź do niego i wyraź chęć współpracy i tego, co może zaproponować dla ciebie. I zobacz, co się wydarzy. Niech poprowadzi cię do miejsca, żeby mógł ci pokazać, żeby mógł ci odtworzyć jego prawdziwą ścieżkę, którą podążał, po to, żeby pomóc tobie przejść kolejny etap. Czyli wciel się w Mojżesza, który ma tą laskę, która daje ci moc, która da ci moc służenia innym. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli stawiasz się w pozycji Mojżesza, jeżeli postawisz się w pozycji Mojżesza, automatycznie masz pracę. Wiesz, gdzie iść, wiesz, co robić. Dlaczego? Dlatego, że mówisz wtedy do wszechświata: jestem gotowa, żeby służyć. Czyli nie jesteś w energii, no to co teraz, nie wiem co teraz, nie wiem gdzie iść, a jak mam zarobić. Rozumiesz, o co chodzi? Czyli i nie traktuj tutaj Mojżesza jako postać religijną. Zostaw na bok na razie kwestie dotyczące religii. Potraktuj Mojżesza jako powieść biblijną, jako autorytet z powieści biblijnej. O, w ten sposób.
Jako postać historyczna, jako postać liryczna, jako postać niezależnie od tego, czy istniał, czy nie istniał. Jest to archetyp. Jest to archetyp, który został zapisany w powieści biblijnej. Więc wciel się w Mojżesza jak w swojego przodka. Więc jeżeli skończył się proces wykorzeniania i twoje korzenie przetransformowały się, no bo wczoraj mieliśmy czytanie, które przedwczoraj był completion, tak? Czyli zamknięcie cyklu dużego. Więc skoro skończył się ten cykl, w którym skończyła się transformacja, ok, mam przeczytać medicine, czyli lekarstwo drzewa życia. 58. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Nie wiem, o co chodzi. To jest to, co słyszę. Ktoś ma to usłyszeć. 58. The medicine. What nutrients do you need to add to your soil to grow strong? The seed of the oak <clears throat> will not grow on barren ground or without the light of the sun, tak? <laughs> What dreams do you want to awaken to create a mindful destiny? Reflect on how you want to blossom, the kind of fruit you want to produce, and where you want to sow your new seeds. Be a conscious creator. Czyli jest to moment, w którym chcesz się zastanowić, w którą stronę iść i archetyp Mojżesza może ci w tym pomóc. Zobaczymy co. Ale zaraz, te karty spadły, tak? Ciekawe. Ciekawe, co to znaczy. Zaraz, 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 zaraz. Tym razem odbieram w inny sposób, że karty spadły. Teraz odbieram tak, jakby to spadło coś dla ciebie. Boom. Nie, że spadło, że się zakończyło, tylko że spadło coś dla ciebie. Jakby propozycja pomocy, czy coś w tym stylu.
Ciekawe. Ale zaraz zobaczymy dokładnie, o co chodzi. Już, 16 minut. Nie, no to spoko. King of Pentacles. Tak, no i był ten wybór. Czyli propozycja jest, jeżeli nie wiesz, jaką decyzję podjąć, to to może być rozwiązanie. Propozycja jest, idź wolno. King of Pentacles, przepraszam, nie King, tylko Knight of Pentacles, czyli rycerz pentakli, to jest bardzo powoli poruszająca się energia. Znów chodzi o ruch. Wyjścia z cienia, księżyc odwrócony. Wyjścia z cienia tym razem odczytuję jako niewidzenie rozwiązania. Jeżeli nie widzisz rozwiązania, <clears throat> idź powoli i wciel się w autorytet, w archetyp autorytetu, żeby odtworzyć coś, dzięki czemu zakończysz drogę, w której nie wiesz, którędy iść. Cokolwiek to znaczy. Słuchajcie, będę kontynuować wyciągać karty, więc w opisie filmu jest mój adres mailowy. <clears throat> Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę. I udostępnię Ci czytanie przedłużone tu na YouTubie. Czytanie kosztuje 20 zł. Oczywiście zapraszam na prywatne czytania. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa.